Przywitaliśmy Państwa, drodzy Państwo, w Wojewódzkim Domu Kultury pięknym spotem, który oczywiście reklamuje działalność Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Mamy okazję po raz drugi w gościnnych progach Wojewódzkiego Domu Kultury w Rzeszowie gościć osoby, które oczywiście odpowiadają za działalność Zespołu Pieśni i Tańca, ale też i są koordynatorami ogólnopolskiego, już drugiego ogólnopolskiego konkursu wokalnego imienia Stanisława Jopka. Do nas, do WDK-u, do Rzeszowa po raz drugi przyjechali pan Jacek Boniecki, dyrektor Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Również jest z nami pan Mirosław Ziomek, kierownik chóru Mazowsza. Obok mnie jest pani Katarzyna Piaseczna, która jest rzecznikiem prasowym.
Dzień dobry.
Witamy również serdecznie. Całość wydarzenia jest również przygotowane przez panią Agnieszkę Duraszyńską-Cichoń, która jest specjalistką do spraw realizacji projektów i również jest z nami na sali. Drodzy Państwo, oczywiście bardzo serdecznie witamy również członków zespołu Mazowsze, członków baletu, czy też grupy baletowej, panią Dorotę Rak i pana Adama Czechlewskiego. Drodzy Państwo, tytułem wstępu, oczywiście witając się z Państwem oraz z naszymi tutaj mediami, chciałbym tylko powiedzieć i przypomnieć, że w Wojewódzkim Domu Kultury po raz drugi awizujemy konkurs wokalny. W tamtym roku mieliśmy przyjemność również tutaj w Wojewódzkim Domu Kultury, a dokładnie w sali widowiskowej, realizować eliminację do ogólnopolskiego konkursu. W tym ogólnopolskim konkursie wokalnym imienia Stanisława Jopka trzecie miejsce w kategorii wiekowej 20-25 lat zajął nasz rodak z Podkarpacia, pan Jan Mazepa, który do dzisiejszego dnia współpracuje z Mazowszem. Myślę, że jest to dobry asumpt, aby nakłaniać Państwa, nakłaniać wszystkich tych, którzy czują miłość do folkloru, aby w tym konkursie wzięli udział. Wśród wielu partnerów, jak Państwo słyszycie, jest również Wojewódzki Dom Kultury, ale wiele innych również regionalnych i ogólnopolskich rozgłośni i myślę, że o tym więcej usłyszymy od naszych dzisiejszych gości.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Przyjechaliśmy do Rzeszowa na Podkarpacie, żeby zaprosić wszystkich Was do wzięcia udziału w tym konkursie, który w zasadzie nie ma ograniczeń wiekowych. Pierwsza kategoria wiekowa co prawda zaczyna się od 8 lat, ale potem już mogą w nim brać udział wszyscy. Więc zapraszamy serdecznie wszystkich Państwa, którzy kochają śpiew, którzy kochają muzykę, no i którzy kochają Mazowsze, żeby wzięli udział w tej, no myślę, pięknej przygodzie, jaką jest Ogólnopolski Konkurs Wokalny imienia Stanisława Jopka. Myślę, że pan dyrektor tutaj powie, skąd się wziął ten konkurs i kim jest Stanisław Jopek. Także zapraszam.
Właśnie. Proszę Państwa, oczywiście <clears throat> Stanisław Jopek, którego już niestety z nami nie ma kilkanaście lat, był, można powiedzieć, legendarnym solistą Mazowsza. Przemierzył on z Mazowszem tysiące kilometrów, był w kilkudziesięciu krajach, zresztą śpiewał w kilkudziesięciu językach tak naprawdę, bo wszędzie, gdzie Mazowsze pojechało, czy to do Chin, czy to do Japonii, czy do Stanów Zjednoczonych, innych państw, zawsze miało w repertuarze jedną piosenkę właśnie śpiewaną w języku tam, dokąd zmierzało. No i te piosenki w dużej części śpiewał właśnie Stanisław Jopek. Stanisław Jopek, który był wspaniałym śpiewakiem, który porzucił tę karierę, powiedzmy, operową, jaka go wtedy czekała, na rzecz właśnie Mazowsza, na rzecz Tadeusza Sygietyńskiego, a później przede wszystkim Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej. No i spędził z tym Mazowszem kilkadziesiąt lat. Był on rozpoznawalny nie tylko w Polsce, ale i także na świecie. Jego słynny utwór Furman rozsławiał polską muzykę w Polsce i za granicą. No i dlatego też stał się on patronem tego wydarzenia, a więc konkursu, którą drugą edycję właśnie mamy w tym roku. Chcemy powiedzieć również, dodać, że po raz pierwszy oprócz Polaków, których zachęcamy do wzięcia udziału w tym konkursie, zapraszamy również Polonię, i to Polonię z całego świata. Partnerem naszym w tym przedsięwzięciu jest Wspólnota Polska, która reklamuje na cały świat właśnie ideę tego konkursu.
Proszę Państwa, druga edycja. Pierwsza natomiast to był gigantyczny, uważam, sukces. Tutaj pan dyrektor na wielu konferencjach wspominał o takiej sytuacji, kiedy profesorowie Akademii Muzycznych, Wydziałów Wokalnych byli <laughs> zaskoczeni, ponieważ w konkursach tego typu takiej ilości uczestników, która wystąpiła u nas w konkursie Jopka, to było prawie 600 osób. Nie ma drugiego konkursu w Polsce, który gromadzi tylu uczestników. Oczywiście robimy to w wielu miejscach w Polsce, mamy 16 partnerów, ponieważ chcemy rozśpiewać Polskę tymi naszymi wspaniałymi piosenkami. Mając taką gwiazdę, jaką był Stanisław Jopek, nie mogliśmy tej postaci w ten sposób nie tylko nie wykorzystać, ale to jest hołd Mazowsza dla tego wspaniałego śpiewaka. I ta druga edycja, mam nadzieję, że będzie cieszyła się jeszcze większą popularnością. Mamy sygnały z całej Polski. No teraz rzeczywiście Wspólnota Polska i Polonia zagraniczna będzie uczestniczyła i odzew jest potężny. Z tego oczywiście bardzo się cieszymy. Pierwsza edycja była takim przedbiegiem. Chcieliśmy zobaczyć, jaki będzie odzew. On jest naprawdę znakomity. Ale też chcę powiedzieć, że mazowszańskie piosenki są piękne, a dodam jeszcze również, że to jest bardzo wysoki poziom artystyczny tych piosenek. One są wspaniałe i też zachęcamy młodych ludzi do wykonań z dużą wrażliwością i zachęcamy też, żeby się naprawdę fajnie przygotować, bo wtedy ta frajda jest większa, jeżeli te piosenki naprawdę są śpiewane z sercem, a myślę, do tego chyba nie będziemy musieli zachęcać nawet.
Ja myślę, że Mirosławowi bardzo zależy właśnie, żeby zgłaszały się osoby z Podkarpacia, ponieważ pochodzi z Mielca, więc no, skoro szef chóru Mazowsza pochodzi z Mielca, myślę, że Podkarpacie stanie na wysokości zadania, tym bardziej, że no, tak wspaniały nasz partner regionalny, Wojewódzki Dom Kultury, no, myślę, że pomoże tutaj w znalezieniu się tych czterech osób zwycięzców czterech kategorii u nas no już w drugim etapie konkursu. Natomiast Mirek może jeszcze wspomni o kategoriach wiekowych, żeby tutaj <laughs> powiedzieć, kto może wziąć udział i jak to się odbywa.
Można powiedzieć, wiekowo to jest open, ale podzieliliśmy na kategorie i pierwsza kategoria wiekowa to są właściwie dzieci od 8 roku życia do 13. Drugą kategorią młodzież 14-19 lat, trzecia kategoria 20-25 i czwarta kategoria wiekowa, którą nazwaliśmy 26+. I ta kategoria cieszyła się rzeczywiście ogromną popularnością. Bardzo, bardzo dużo osób w tej kategorii wiekowej, ponieważ, jak Państwo zwróciliście uwagę, nie mamy górnej granicy. I też tak było w wielu wypadkach. Kapitalna zresztą zabawa też tych osób, bo naprawdę świetnie się bawili i uczestnicy, i potrafili naprawdę i jurorów rozbawić. Były kapitalne wykonania na przykład starszych panów, którzy z wielkim przejęciem wykonywali Furmana właśnie, odgrywając czasem nawet Stanisława Jopka. Także to były fantastyczne przeżycia dla nas.
Myślę, że należy dodać, że nie tylko satysfakcja jest nagrodą w konkursie, bo nagrody są również wymierne finansowe. Łączna pula nagród to 83 tysiące złotych i w każdej kategorii wiekowej przyznawane są trzy nagrody. Pierwsza nagroda 8 tysięcy, druga 5 tysięcy i trzecia 3 tysiące oraz nagrody, tak zwane wyróżnienia w kwocie 2 tysięcy złotych. No, ale myślę, że dla wielu uczestników poprzedniej edycji taką największą nagrodą było to, że mogli wystąpić na scenie z zespołem Mazowsze, z orkiestrą, z chórem, z baletem, no i w tych słynnych mazowszańskich kostiumach, które no, rozsławiają Mazowsze na cały świat. Także w tym roku również będzie taka możliwość i zapraszamy serdecznie, żeby spróbować przywdziać takie piękne kostiumy, jak tutaj widzimy u naszych artystów.
No, chcemy jeszcze dodać, że taką ideą generalną tego przedsięwzięcia jest po prostu rozśpiewanie Polaków. Polacy są narodem muzykalnym i który również zauważamy taką bardzo dużą tendencję ostatnio. Przecież powstaje dużo, dużo chórów, zespołów chóralnych, ale też chcę powiedzieć z radością, że powstają nowe zespoły ludowe. Jest ich w Polsce naprawdę kilkaset i to są zespoły, które również wykonują właśnie różnorodny repertuar, oczywiście związany z polskim folklorem i tu się bardzo z tego powodu cieszymy. Zresztą w Rzeszowie, o ile wiem, też są takie zespoły i one są zauważalne w skali kraju, więc to jest bardzo, bardzo pocieszające i myślę, że z tych zespołów również, bo wiemy to z doświadczenia, że są artyści, którzy właśnie brali udział w pierwszej edycji i tym bardziej zachęcamy właśnie, żeby dołączyli w drugiej edycji. Więc wszystkich serdecznie zapraszamy. No a później wielka uczta właśnie w Mazowszu, u nas w siedzibie i koncert wieńczący właśnie ten konkurs. Serdecznie zapraszam i dziękuję panie dyrektorze za tę pomoc, za organizowanie tych przesłuchań wojewódzkich i zapraszamy również do nas, do naszej siedziby. Wszystkich partnerów zawsze zachęcamy, żeby byli razem z nami właśnie przy uroczystej gali.
Na pewno się, drodzy Państwo, spotkamy. Już dzisiaj zapraszamy oczywiście zarówno do Wojewódzkiego Domu Kultury, jak i również na strony Wojewódzkiego Domu Kultury, zespołu Mazowsze. Tam więcej szczegółów i oczywiście również regulamin samego konkursu. Dodajmy, że Podkarpacie, Rzeszów, okolice to jest swego rodzaju mekka. Jestem pewien, że nasi tutaj mieszkańcy, rodacy wezmą udział w tym konkursie, podobnie jak w zeszłym roku wzięli udział i myślę, że będziecie Państwo mieli sporo reprezentantów tu z naszego Podkarpacia, którym oczywiście od razu z góry można powiedzieć, że kibicujemy. Dodajmy tylko, że współorganizatorem dzisiejszego wydarzenia, czyli konferencji prasowej, są właśnie członkowie zespołu pieśni i tańca Bandoska, który to zespół w tamtym roku obchodził jubileusz 70-lecia. Jest z nami choreograf tutaj na sali. Też można, myślę, że do niego jakieś tutaj kierować pytania, czy też pewne wątpliwości wyjaśniać, bo będzie takim naszym tutaj koordynatorem od tych eliminacji wojewódzkich tutaj na terenie Rzeszowa i Podkarpacia.
Ja myślę, że jeszcze dodamy, że eliminacje tutaj w Rzeszowie odbędą się 28 i 29 października, ale żeby wziąć w nich udział, trzeba wcześniej wypełnić kartę zgłoszeniową i wysłać ją na adres Wojewódzkiego Domu Kultury, który to adres znajdziecie Państwo na stronie, na adres partnera regionalnego, także zachęcamy serdecznie. Zachęcamy też do wejścia na stronę internetową Zespołu Mazowsze, gdzie znajdą Państwo materiały nutowe. Można już się uczyć i śpiewać.
Czy są jakieś pytania z sali, które mogłyby jeszcze rozjaśnić albo poszerzyć awizowany tutaj dzisiaj temat?
Dziękuję.
Wiemy z doświadczenia, że część osób oczywiście później trafia do Mazowsza i to bardzo dobrze, ale nie jest to wprost, powiedzmy, taki casting, ale przy tej okazji w naturalny sposób rzeczywiście uczestnicy chcą podjąć czasami pracę i ją podejmują. Zresztą z poprzedniej edycji kilka osób zostało właśnie członkami zespołu Mazowsze. My również zapraszamy i tym razem być może jest to również droga do kariery właśnie w zespole Mazowsze.
Trzeba dodać jeszcze, że nie musieli to być laureaci tego konkursu, ponieważ w Mazowszu pracę podjęły osoby, które wcale nie wygrały konkursu, ale brały w nim udział, miały głos pięknie pasujący do chóru Mazowsza. Nienaganny wygląd, <laughs> więc co jest też bardzo ważne w zespole Mazowsze. No i w ten sposób zasilili szeregi naszego zespołu.
Chciałbym dodać właśnie, wspomniany Janek Mazepa przyjechał ze swoim potężnym klubem fanów i fanek. Zrobili <laughs> rzeczywiście no, duży aplauz i doskonale się bawili. No Janek nie wygrał, zdobył trzecią nagrodę, ale jest w Mazowszu.
I nagrodę publiczności.
No nagrodę tak, to byliśmy tego pewni, że taką zdobędzie.
Drodzy Państwo, to tak tytułem żartu myślę, że warto teraz zespół Mazowsze zasilić jakimś kobiecym głosem, ale oczywiście komisja konkursowa jest niezawisła. Zapraszamy do Wojewódzkiego Domu Kultury, zapraszamy na eliminacje wojewódzkie, a później do Warszawy.
Dziękujemy bardzo i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dzięki.